Buongiorno, come stai? Mam nadzieję, że wszystko w porządku u Was. Jesteście zdrowi i gotowi na nowy odcinek. Jeżeli tak, to lecimy z nim! W dzisiejszym odcinku będziemy robić unboxing, gdyż od jednego mojego subskrybenta właśnie dostałem paczuszkę. Wiem doskonale, co tam jest, ale tylko dlatego, bo rozmawialiśmy o pewnych tematach. W dalszej części nagrania będę odpowiadał pewnej youtuberce, influencerce, gdyż zaczepiła mnie na swoim kanale. Oczywiście ona już tutaj była, brałem ją pod krytykę, więc dobra, ale teraz otwieramy paczuszkę. Tak wygląda w środku. O. I coś tutaj, mała niespodzianka też. O. O. No chłopaki, zobaczcie. Mango Fiesta, ostre sosiki. No, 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 bardzo fajne opakowanie. O, wow, boczek. Tak wygląda. Też bardzo fajna graficzka. Uuu, tu mamy jakąś petardę chyba. Adżyka. O. Coś też bardzo fajnego. Barbecue. Chciałbym Tobie podziękować za dodatkowe produkty też. To są sosy robione przez właśnie mojego subskrybenta. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany testem tych sosów, to piszcie w komentarzach. Chętnie zrobię. Jeżeli ktoś chciałby też zakupić, to się podpytam go, czy planuje sprzedaż. Jeżeli tak, później dosłownie się dogadamy, zobaczymy, jak możemy to rozwiązać. Chciałbym odpowiedzieć tej pani na to, co tu zobaczycie. Lecimy z tym filmem.
Tym zrobię, tym zrobię, tym zrobię, tym zrobię. Ach, w ogóle ostatnio widziałam, jeszcze Wam powiem, na jakimś kanale YouTube, nie będę robić reklamy, ktoś skrytykował mój makaron, Włoch w ogóle, jak ona może? Powiedział tak, oprócz fantastycznej dykcji, to ona się nie zna na gotowaniu. Ja, fantastyczna dykcja, chodziłam do logopedy całe
Na tym filmie możecie zobaczyć, też podlinkuję poniżej, nic takiego nie powiedziałem, ale dobra, jedziemy dalej.
życie i chyba lepiej gotuję niż wymawiam. Mój drogi Włochu, więc Ci odpowiadam. I teraz, mój drogi Włochu, gdybyś spróbował mojego makaronu, to byś mógł go ocenić. A jeżeli tylko mnie oglądasz, to mnie ocenić nie możesz. A tak poza tym To
Nie muszę próbować danego dania ugotowanego przez panią. Mogę oceniać oglądając. A teraz pokażę pani, skąd wiem, że nie ma pojęcia pani o gotowaniu. I to bardzo prosto jest zweryfikować. Jedziemy z nim. Przypomnę wam, to miała być al amatriciana.
Że Włosi robią bardzo proste makarony. I ja jako skromna osoba powiem coś bardzo nieskromnego. Uważam, że ja te makarony robię lepsze. <laughs>
Ponownie powtórzę, nie robisz lepszych makaronów. Zapamiętajcie to zdanie, bo do tego jeszcze wrócimy.
I mój syn też to potwierdza. Natomiast,
To, że twój syn to potwierdza, to nie oznacza, że mówi prawdę.
że musimy zesmażyć boczek.
Drugi punkt.
Oczywiście nie mamy w Polsce tego boczku, który mają Włosi, guanciale, ale
Dlaczego się pani nie przygotowała? Guanciale nigdy nie był i nie będzie boczkiem. To jest policzek, który jest częścią podgardla. Idziemy dalej.
sos pomidorowy musi mieć troszeczkę czosnku.
Nie, nie musi. Czosnek Włosi nie używają w tak dużej ilości jak Polacy, Węgrzy, Niemcy i obojętnie o kogo byśmy mogli powiedzieć. Ponownie się zapytam, dlaczego pani się nie przygotowała? Vai andiamo!
Powiem Wam, że Włosi takie bardzo prościutkie te makarony robią i w sumie nie wiem czemu. Ja wiem, że oni mają doskonałe te produkty, ale mi tam czasami brakuje takiego, wiecie.
Jak nie smakuje, to nie trzeba włoskich dań jeść. Tyle.
Jakby w podstawowym przepisie nie ma, ale ja potrzebuję troszeczkę zredukować jakimkolwiek alkoholem sos. Ten alkohol wyparuje.
W al amatricianie jest wino. Chłopaki, zobaczcie teraz, jak chodzi o makaron. Jaki on będzie suchy.
Odrobinkę makaronu.
O.
Są tacy,
Jak ktoś może próbuje mówić, że gotuje, robi lepsze makarony od Włochów, jeżeli makaron jest suchy? We Włoszech to się nazywa martwy makaron.
którzy dodają wodę z gotowanego makaronu. Ja zawsze mówię, ja nie rozrzedzam wodą
Zobaczcie, zobaczcie, jak to wszystko się klei co do wody, do sosu.
smaków. Ja je wręcz redukuję i zagęszczam.
Następny punkt, który pokazuje, że pani nie zna się na gotowaniu ani na kuchni włoskiej. Dodając wody z makaronu do sosu, nie rozrzedzamy smaków. Ta woda jest specjalnie używana, gdyż ma w sobie skrobie z makaronu, który pomaga zagęścić nam właśnie ten sos i też jest słony, więc ta woda nie jest bezpłciowa. Te punkty pokazują dokładnie, dlaczego mogę i będę krytykował panią, dlaczego mogę powiedzieć, że pani nie umie gotować makaronu, jak widzieliśmy na załączonym obrazku. Chciałbym się was zapytać, co wy sądzicie na ten temat? Nic innego mi nie zostało. Życzyć wam miłego dzionka, do usłyszonka, arrivederci, amici.